Witam wszystkich serdecznie w kanale telewizji deserowej Deserek T V. Dzisiaj pan Deserek pokaże, jak zrobić drink bezalkoholowy mojito. Idealny na obecne upały. Potrzebny nam będzie Sprite, woda gazowana, pokruszony lód, świeża mięta siedem listków, limonka pół sztuki, miód płynny jedna dwie łyżeczki. Limonkę pokroiłem na mniejsze kawałki, na ósemki. Do szklanki na samo dno wrzucamy porwane listki mięty. Możemy jeszcze je delikatnie łyżeczką wycisnąć, tak aby uwolnił się aromat. Następnie dodajemy pokrojoną połówkę limonki na ósemki. Ja to zrobiłem wcześniej. I teraz pokruszony lód. Jeżeli nie mamy pokruszonego lodu, ja to robię w blenderze. Wrzucam kostki lodu do blendera i miksuję około dziesięć do piętnastu sekund. Następnie tak przygotowany pokruszony lód wkładam do szklanki jako kolejną warstwę, wypełniam ją do dwóch trzecich wysokości, delikatnie ubijam łyżką, dodaję łyżeczkę miodu płynnego i całość zalewam Sprite'em i wodą gazowaną. Sprite'u i wody gazowanej dajemy dokładnie tyle samo. Drink należy podawać bezpośrednio po przygotowaniu. Zapraszam do polubienia naszej strony na Facebooku facebook kropka com ukośnik deserek T V. Dzięki temu będziecie zawsze na bieżąco z nowymi przepisami. Więcej ciekawych i smacznych przepisów na desery oraz drinki znajdziecie na naszej stronie w w w kropka deserek kropka t v.